Godzina 4:34, okolice Werchraty. Start! Chciałem wyskoczyć na wschód słońca, ale słońca tu nie widać. Kto wie, może pojawi się jeszcze po drodze deszcz. Jest bardzo ciepło, 15 stopni. Przyjemnie. Zaczynamy mały rajd po Roztoczu. No pięknie jest. Do pełni szczęścia brakuje tylko wschodu słońca. No niestety nie jest mi to dane dzisiaj. Na Dachanach. Dachany to są miejscowości położone u podnóża Wielkiego Działu, który jest właśnie tutaj. Po lewej stronie monastyr. I to była wioska, która istniała do 1947 roku. Właściwie dwie wioski, kilkadziesiąt gospodarstw. No później w wyniku akcji Wisła, a wcześniej akcji UPA, ta ludność, która tu mieszkała, a była to ludność ukraińska, musiała się stąd wyprowadzić. Część zginęła, część została wywieziona. No i teraz zostały tylko łąki, które kiedyś były mocno eksploatowane przez krowy, a teraz już nie są. To są tak zwane te murawy kserotoniczne. To jest miejsce kultowe tutaj na Roztoczu. Jest taka legenda, że właśnie diabeł postanowił zniszczyć monastyr, klasztor i niósł diabelski kamień właśnie z tamtego miejsca, gdzie jest dzisiaj świątynia Słońca, no i też właśnie diabelski kamień. No i niósł i tam go upuścił. Nie mógł go donieść do monastyru, a właśnie zobaczył wschód słońca tutaj nad Dachanami. W ogóle to kiedyś nie rosły lasy, nie było tych drzew. Można było widzieć z pewnością tam Ukrainę i tamte dalsze roztoczańskie szczyty. No dzisiaj wiadomo, to wszystko mocno tutaj już zarosło.
No, a Dachany i monastyr i Diabelski Kamień są właśnie w jednej linii. Diabelski Kamień, nie, wzgórze Świątynia Słońca, o. Świątynia Słońca, czyli taki punkt, miłośnicy Roztocza wiedzą, o co chodzi. Punkt, w którym gdy słońce 21 czerwca świeci, to akurat przechodzi centralnie przez taki otwór zrobiony w kamieniu, właśnie przez tę świątynię Słońca. I te trzy miejsca są w takiej idealnie linii prostej. Ktoś tu kiedyś miał... Wschodu nie widać, ale tak jest pięknie. Czy tam sobie wschodzi słońce, prawda? Kultowe miejsce, czyli studnia na Dachanach, a właściwie wodopój bardziej dla krów. Właśnie mamusia ma urodziny. I dobry synio, jak to synio, zamiast być na urodzinach, jeździ gdzieś po lasach, włóczy się to po nocy. Nie śpi, tylko na ten rower i rower mu ciągle w głowie. Zdroga mamusiu, <laughs> dziękuję za chlebuś i za wszystko, co dostałem od ciebie w życiu. I niech ci Pan Bóg błogosławi. A jak ktoś ma się ochotę dorzucić do życzeń, to też zapraszam, będzie jej miło. Jest godzina 5:25. Musiałem się wrócić na dół do auta, żeby przebrać się, bo jest gorąco. 5:25, jest koło 20 stopni, aż dosłownie duszno. Widać, że będzie zmiana. Jestem znowu w tym samym miejscu i ciekawa rzecz, bo na dole przebijało słońce. Wyjechałem kilkadziesiąt metrów w górę, słońca nie ma. Niesamowite. Dobrze, dzisiaj przede mną jakieś 120 km. Po górkach, piaskach. To będzie naprawdę dużo i pewnie da w kość. Ale warto, mam nadzieję. Zresztą ja już wiem, że warto. Wielki Dział, kiedyś uważany za najwyższe wzniesienie Roztocza. 390 metrów nad poziomem morza. On rozdziela tutaj wody, czy rzeki, czy cieki wodne, tak to się nazywa, na te, które płyną do Bałtyku i te, które płyną do Morza Czarnego. No, kiedyś największy, uważany za najwyższy szczyt Roztocza. Okazało się, że błędnie, bo najdłuższy, najwyższy jest Krągły Goraj. Tak się okazuje, na który też mam nadzieję dzisiaj uda się wpaść. Kurczę, myślałem, że to jest wyżej, nawet się nie zdążyłem zmęczyć. Kiedyś to <laughs> tutaj się rower prowadziło, a nie się wyjeżdżało. Forma rośnie. I temperatura też rośnie.
A nie wiem, czy to dobrze widać na kamerce, ale są piece do wypalania drewna jeszcze. Rotarty chyba to się nazywa, czyli takie typowo bieszczadzkie, gdzie wypalano węgiel drzewny. Okolice Woli Wielkiej poddali Narol. Tam za chwilę bujniemy. No, słońce nie może się przebić. Nie chcę, nie chcę dzisiaj. Cerkiew pod wezwaniem Opieki Najświętszej Maryi Panny. 1755 data powstania. Oczywiście zamknięta, nie ma wejścia, ale coś się no dzieje. Jest w stanie słabym. No i marzenie wielu się spełniło. Będę siedział na tyłku. Mały wypadek. Zaskoczyła mnie dziura w jezdni. No i zrobiłem epicki koziołek. Gdyby to nagrać i wrzucić na YouTube'a, byłbym atrakcją dnia. Przynajmniej w świecie kolarskim, bo o innej skali tutaj nie myślę. W każdym razie skończy się tak, że będzie wizyta w szpitalu i pewnie poskładany bark. Nie wiem, czy jest wybity, czy co. Stłuczony nie, bo nie mogę niestety ruszać. Więc pewnie wybity. No i co? I dreptam do samochodu, bo adrenalina puściła. Więc zaczęło się robić trochę zimno. A samochód jest już niedaleko. Mają przyjechać znajomi z Chrupka. I będziemy radzić, co dalej. No zachowałem się jak totalny amator. Po prostu patrzyłem w komputerek, gdzie mam skręcić, bo nagle przyszła mi ochota, a zmienię sobie trasę, co będę jechał główną drogą, jak mogę pojechać boczną, będzie ciekawiej. No i dziura w jezdni zaskoczyła mnie totalnie. W pierwszej chwili w ogóle nie wiedziałem, co się dzieje. Myślałem, że przywaliłem w jakiś samochód. A gdy się ocknąłem, to no, bolało wszystko trochę. Dobrze, że miałem kask na głowie. Po raz kolejny. <laughs> A jest właśnie mądrość życiowa, którą się gdzieś nabywa z czasem. I co? I stłukłem bardzo mocno też prawą nogę. Mięsień dość mocno tutaj nawala. No i ten bark oczywiście trochę porysowany też jestem, ale to takie delikatne rysy. To się nawet nie liczy. <laughs> Szkoda, szkoda, bo Dzisiaj kapitalny dzień się zapowiadał. Siła w nogach była. Jest. Trasa też była ładnie pomyślana. Dzień no bajkowy. Trochę wiatr wieje, ale w lasach to w ogóle nie czuć. No i kochane Roztocze, też moje niemalże rodzinne strony. I tak się kończy przygoda z Dachanami. Ale jeszcze tu wrócimy. I okazało się, że strach ma wielkie oczy. Nie stało się chyba nic poważnego. Bark jest mocno zbity. Nic nie jest pęknięte, to jest najlepsze. Nie jest wybity, zwichnięty, ale mocno pobijany, jakaś chrząstka tam jest uszkodzona. Zobaczymy po kilku dniach, co też z nią dalej robić. No w każdym razie boli naprawdę mocno, bo to wiadomo, stłuczone, ale ponoć jutro ma być gorzej. Tym się <laughs> pocieszę, że dzisiaj jeszcze źle nie jest. No pogoda piękna i aż żal, że to się skończyło w ten sposób, chociaż z drugiej strony dobrze, że nie skończyło się niczym gorszym. No to dziura potrafi człowieka załatwić normalnie w życiu. Dobrze, trzeba się przemęczyć przez tydzień z tym blakiem, a później zobaczymy, co dalej. Może plany jeszcze bardzo się nie zmienią.